Hejka, hejka, mam na imię Ewelina. Witam Was na moim kanale i zapraszam na kolejny film. A w dzisiejszym filmie przygotuję koci tort, czyli tort mięsny na trzecie urodziny moich kocich bezdomniaczków. Składniki, które użyję do mięsnego tortu dla kotów, to: i pierwszy produkt jest to mieszanka liofilizowanego barfa. Ten rodzaj pożywienia składa się tylko z mięsa. Nie ma w swoim składzie ani owoców, ani warzyw czy ziół. Czyste mięso, w 100% mięso. Chciałam jeszcze dodać, że ta mieszanka jest z mięsa z konia, czyli tak zwanej koniny. Kolejny produkt to mokra karma z firmy Granata Pet Delicatessen. Jest oczywiście karma dedykowana dla kotów, dorosłych. Niestety nie wiem, jaki smak jest akurat tej karmy, no ale z tego co wiem, ta karma jest godna polecenia nawet przeze mnie, ponieważ moje koty bardzo ją lubią, również jak inne karmy mokre. Kolejny produkt, który będzie użyty jako taki dodatek do tortu bardziej, jest to olej z dzikiego łososia z firmy Holista. Kolejne, ostatnie właściwie dwa produkty są to przede wszystkim przysmaki, których jeszcze nie testowałam. Są to takie Rolls, Hurru, Rolls, nie wiem, jak ta firma nazywa. Natomiast jest to bardzo miękkie mięsko. Natomiast ostatni jakby produkt jest to ostatni składnik, są to tynki, czyli małe suszone rybki. A teraz zabieram się już do przygotowania tortu dla kotów. I na spód tego tortu damy dużą warstwę karmy mokrej. Możemy jeszcze ją tak przygnieść, wygładzić, żeby zajęła właśnie całe dno miski. I tak właśnie wygląda spód tortu. A ja zabieram się za przygotowanie pierwszej warstwy tortu. A pierwsza warstwa będzie składała się z mieszanki liofilizowanego barwa oraz takich właśnie sticksów, czy jak to takich właśnie przysmaków kocich. Zaraz Wam pokażę, jak one będą wyglądać. Te przysmaki. Jestem ich bardzo ciekawa. I chcę Wam powiedzieć, że sticksy wyglądają w taki sposób. Są miękkie, łatwe do podzielenia. Także zaraz zmieszam je z mieszanką barw. I tak właśnie wygląda pomieszana pierwsza warstwa tortu, czyli Mieszanka barw z przysmakami. Na samą górę tortu damy resztę puszki Granat Apfel Delicatessen. To jest karma mokra oczywiście, którą dam też na spód. Mam nadzieję, że starczy mi, żeby była gruba warstwa u góry. Czy będziemy ozdabiać tort na trzecie urodziny kociej ferajny. I tak wygląda góra tortu, tak jakby właśnie góra tortu. Za niedługo będziemy zdobić właśnie tort. Tylko chciałam powiedzieć, że cała puszka karmy poszła właśnie na taki tort. Mam nadzieję, że kociej ferajnie, moim bezdomniaczkom, będzie tort smakował. No ale przejdźmy teraz do ozdabiania mięsnego tortu właśnie dla kotów. Góra naszego tortu dla kotów będzie bardziej rybna, ponieważ nie do końca wiem, jak smakuje ta karma mokra. Zdecydowałam się po prostu, że tort na samym końcu będzie miał ozdoby rybne, z mięsa rybnego. I na przykład tutaj mamy olej z łososia, troszkę go nalejemy na środek chyba samego tortu. I tutaj mamy wstęgi, które będę chciała ozdobić i zakończyć, co za tym idzie, tort. Są to takie wisienki na torcie, można rzec. I tak wygląda przygotowany tort na urodziny dla kocich bezdomiaczków. Muszę przyznać, że przede wszystkim co zrobiłam? Przede wszystkim z rzeczy, które zrobiłam, to było, jak mówiłam wcześniej może, dałam 3 pompki na środek oleju rybnego, z dzikiego łososia konkretnie. Różnie poukładane. Jedna jest, widzicie, na środku taka duża, a cztery są po bokach, bardziej ułożone na stojąco. Na koniec pomyślałam sobie, że chciałabym, żeby ten tort wyglądał troszkę jak pieguski ciastka, a troszkę jak sernik z rodzynkami i rzuciłam kilka kawałeczków suszonego mięsa liofilizowanego. I voilà! Tak właśnie wygląda tort dla kociej ferajny na ich trzecie urodziny. A teraz chodźmy do solenizantów i zobaczmy, czy tort będzie im smakował.